Ty jesteś chyba nie.
Dobra, witajcie. Dzisiaj zademonstrujemy Wam ciekawostkę, o której większość policjantów nawet nie wie. Całodniowa racja policyjna numer dwa. Czyli tu mamy trzy posiłki, śniadanie, obiad, kolację. Ponoć dostają trzydzieści złotych, a o tej racji to tylko słyszeli. Mamy tu baton. To białe w środku to jest opłatek. Dżemik. Pasztet wieprzowy. Co my tu mamy? Makaron z mięsem w sosie własnym. Ty, jest tu nawet ten, z flagą nasi.
Hmm.
Fasolka po bretońsku.
Jakaś inna ta nalepka jest.
Tak. Herbata instant do jedzenia, nie do picia. Kolejny baton, czyli oni już mają więcej batonów niż wojskowej racji. To jest dyskryminacja żołnierzy. Kolejny koncentrat, gumy, kofiki, papier do czterech liter, chlebek, sztuk raz, młotek uniwersalny, tak zwany pancerwafle, większe i mniejsze opakowanie, woda, której teoretycznie nie powinniście pić, do aktywowania bezpłomiennych podgrzewaczy chemicznych, podgrzewacze dwie sztuki. Co my tu mamy? Zestaw sztućców i miód, który obok miodu nie leżał. Więc tak wygląda policyjna racja żywnościowa. Próbujemy.
Będziesz za kamerą.
Łapiemy.
Oła!
Niektórzy by zawału dostali, jakby zobaczyli, że Estera jest na filmie.
Żeby ci aparat rozkręcić.
Dobra, tyle wody powinno nam aktywować nasze ustrojstwo i będziemy chwilę czekać. A użyjemy w sumie ten miodek. Wracamy do Was po przerwie.
Dlatego, że ja już powiedziałam, jedyną osobą, która przetrwa ten kryzys, katastrofę humanitarną, to jest ten pan, także
I patrz, Alan, tutaj od boku. Zalane wodą, węgiel aktywny się pali, utlenia.
Ja już, że tak powiem, mnie to nie zaskoczy.
Dobra, zaczynamy znów. Otwieramy fasolkę po bretońsku, trochę podgrzaną. I to tak, Alanowi damy łyżkę.
Damy mu z mięsem.
No to sam chyba je.
Chcesz sam, czy ci nadać?
No co?
No to łapaj, łapaj chochle, żeby nie było, też wezmę, bo mi tu zarzucają, że ja nie jem na filmach.
Duży chłop.
No i mamy fasolkę po bretońsku. Kiełbaska.
I co?
Smak nie podchodzi. To jeszcze nie ten wiek na fasolkę po bretońsku.
No.
Gościnnie Wiedźma z gór. Chodź, skosztujesz. Chodź, dawno takiego czegoś nie jadłaś.
<laughs>
<laughs> No, chcesz Ania skosztować fasolkę po bretońsku?
Nie, ja już się najadłam.
Tak, wzrokiem?
Dziękuję. No.
Ja tak powiem, nawet dobre, ale sos nie podchodzi.
No, bo to...
Więcej przypraw.
To jest, wiesz, to jest taka wersja dla policji.
<laughs>
Wersja fit. <laughs> Żeby za dużo nie zjedli. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was.